Są dożynki, trzeba się radować. Za obfite plony, za obfite plony Bogu podziękować. Choć wiele trudności polski rolnik znosi, to tylko o pomoc, to tylko o pomoc Pana Boga prosi. Gospodarstwa małe są już na upadku, bo nie ma chętnego, bo nie ma chętnego przyjąć go po dziadku. Młodzi wolą jechać, pracować do Unii, a nie w gospodarstwie, a nie w gospodarstwie dziadka i babuni. Gdy u dziadka w domu nie ma już obrotu, to go odwiedzają, to go odwiedzają tylko raz do roku. Jadą do Emelka albo do Biedronki. Kupią mleko w proszku, kupią mleko w proszku lub świńskie ogonki. Rosołki do ręki, gulasz ze słoika. Bo na wsi nie widać, bo na wsi nie widać krowy ni konika. Dziki pola ryją, sarny marchew jedzą, a złodzieje z workiem, a złodzieje z workiem też w ziemniakach siedzą. Na walawskim moście gwoździe wylatują, deski hałasują, deski hałasują i wspaniale tancują. Powiecie kochany, zlituj się nad nami. Zróbcie coś z tym mostem, zróbcie coś z tym mostem, bo nie wytrzymamy. Różniwa Goście są tu dziś gromadnie. Byście nam pomogli, byście nam pomogli, prosimy was ładnie. Nasza gmina Orły ma fajnego wójta. Dziś wieniec dostanie, dziś wieniec dostanie, bo zasłużył na nie. Za uwagę Państwu ślicznie dziękujemy. Na brawa liczymy, na brawa liczymy i szczęścia życzymy. Bawcie się wesoło do ranka białego. Potem idźcie grzecznie, potem idźcie grzecznie do domu swojego. Potem idźcie grzecznie, potem idźcie grzecznie do domu swojego.
I brawo.
Chciałbym bardzo podziękować sołectwu Walawa z naszej gminy za to szczególne wyróżnienie, to zaszczyt, honor, ale także, proszę Państwa, ogromne zobowiązanie. Jak to mój jeden z przedmówców powiedział, gospodarstwa rolnego nie prowadzę, ale jestem gospodarzem 70 km kwadratowych, jeżeli chodzi o teren, jaki zajmuje gmina. I gospodarzyć w takiej gminie, która właśnie osiągnęła wynik, jaki osiągnęła w ostatnich latach, trzecie miejsce w Polsce wśród kategorii gmin rolniczych, to jest niesamowite osiągnięcie, ale to dzięki właśnie takim ludziom wśród gmin rolniczych, takim ludziom, jak tutaj na scenie widzicie, to jest jakiś tam wycinek naszej gminy, ale pozostali gospodarze gdzieś tam się bawią albo na dzisiejszym święcie, albo w domu i to święto dzisiejsze to dziękczynienie Panu Bogu za to, że pozwolił nam zebrać plony szczęśliwie, że pobłogosławił nam, no i liczymy na to, że rzeczywiście chleba i błogosławieństwa Bożego w tym następnym roku nam nie zabraknie. Dziękuję bardzo jeszcze raz za wyróżnienie.
Dziękujemy bardzo panu wójtowi za miłe słowa i gratulujemy tej lokaty. I teraz gmina.